Chodź, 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 chodź. Chodź, maluszku, chodź. No już dobrze, moja ulubienica, tak, tak, tak. No już dobrze, dobrze. Chodź, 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 chodź. Chodź, maluszku, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 masz, masz, masz. Smacznego, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź też, chodź. Chodź, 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 chodź. Co, maluchy? No już dobrze, dobrze, tak, tak, tak. Smaczne, nie? Dobrze, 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 co? No już dobrze, dobrze, nie bójcie się. Chodź, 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 chodź. No już dobrze, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, dzieciaczki, chodź. Chodź, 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 chodź. No już dobrze, dobrze, chodź, chodź, chodź. Co, maluszku? No już dobrze, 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 chodź. Chodź, masz. Chodź. Masz, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Także jak koledzy i koleżanki widzicie, młode są przyzwyczajone, nie są tam nie wiadomo jak głodzone i tak dalej, po prostu muszą się przyzwyczaić. A to po prostu lubię, że jedzą z ręki i tak dalej, są oswojone. Tak poza tym to dzisiaj z treningu przyleciały bardzo dobrze. Miały iść dzisiaj do kabiny, ale lot został przełożony ze względu na upały, tak zadecydowali. Także czekamy jeszcze tydzień. Gołąbki jak widać zdrowe. Oczywiście dwa miały przygodę, bo mają połamane nóżki, tak jak tutaj widzicie. No już nie bój się, nie bój, zaprezentuj się fajnie. Do wody teraz dostają na drogę oddechową. Także muszą sobie jakoś poradzić w te upały. Ale myślę, że są przygotowane. Wczoraj były kąpane. Ogólnie to lotujemy w oddziale zero dwieście trzydzieści dziewięć, oddział Biskupiec. Pozdrawiam wszystkich hodowców, kolegów i życzę udanych lotów.
I jak to mówią, i sukcesów. Tu jest moja ulubienica, ale jest najmłodsza. Jeszcze nie zgubiła ani jednego lotka. Także chodź, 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 chodź. Trzyma się bardzo dobrze. Teraz nasypię im do korytka. No chodź, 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 słoneczku, chodź. Jak widzicie, nie tylko do mnie są przyzwyczajone. Po prostu mają być takie i ja jestem z tego zadowolony.